Cześć, mamy dzisiaj dwudziestego ósmego maja i dzisiaj jest dzień naszej e, wielkiej podróży z kotem do e, Polski. Dzisiaj będziemy lecieć, w sumie dzisiaj, w sumie jutro nad ranem będziemy lecieć e, samolotem, dokładnie o szóstej rano mamy samolot, ale wyjeżdżamy już od nas z domu dzisiaj o godzinie dwunastej w nocy. E, teraz mamy godzinę jedenastą trzydzieści. E, ja na pierwszą trzydzieści jeszcze idę do pracy i kończę o dziewiętnastej. E, tak więc dzisiaj taki, powiem, e, zalatany trochę dzień, ponieważ rano, z samego rana byliśmy podpisywać e, już umowę na kredytową na nasz dom. E, tak więc kolejne ekscytujące wydarzenie. E, wszystko w porządku, umowę mamy podpisaną, tak więc e, najprawdopodobniej jak wrócimy z Polski, to już e, zaraz będziemy odbierać klucze do naszego nowego domu. Tak więc mega fajnie. My teraz tutaj z kotem e, naszym, który leży, gdzie on leży? Tutaj. E, dzwoniliśmy, żeby zarezerwować naszą podróż powrót, powrotną, ponieważ będziemy wracać e, autokarem, e, ponieważ nie ma możliwości lotu z kotem z powrotem, tak więc będziemy wracać autokarem. Właśnie zarezerwowałam, wszystkiego się dowiedziałam, więc wracamy do e, Anglii. Wyjeżdżamy siedemnastego, więc osiemnastego będziemy tutaj w Anglii na miejscu. A najprawdopodobniej, <clears throat> a najprawdopodobniej dwudziestego pierwszego będziemy odbierać klucze. Zobaczymy jeszcze, to jeszcze nie jest pewne, ale najprawdopodobniej tak będzie. I co, chciałam Was też poinformować o tym, że za niedługo na moim kanale pojawi się rozdanie. Z racji, że będę w Polsce i będę miała możliwość taniej wysyłki rzeczy, tak postanowiłam, że kupię parę rzeczy dla Was i zrobię takie mini rozdanie. Mam tutaj torbę, całą siatkę z Primarka, są to rzeczy właśnie dla Was, które dzisiaj udało mi się zakupić. Jeszcze nie pokazuję Wam, co jest w środku, ale właśnie zapowiadam, że takie rozdanie będzie. Najprawdopodobniej film o rozdaniu pojawi się na początku przyszłego tygodnia, myślę coś koło poniedziałku. E, tak więc wyczekujcie, subskrybujcie kanał koniecznie, e, bo będą bardzo fajne rzeczy do wygrania. Tak Wam tutaj e, troszkę pokażę, możecie sobie zajrzeć. Tak więc wyczekujcie rozdania, koniecznie subskrybujcie kanał, żeby, aby móc wziąć udział w tym rozdaniu i przede wszystkim, żeby nie przegapić filmu z rozdaniem. I co? Byłam też dzisiaj w Yankee Candle, dalej mają fajną promocję na świeczki, duże świeczki po jedenaście funtów, więc mega promocja. Jeżeli ktoś jest z Anglii, to bardzo polecam. Mają teraz kilka nowych zapachów, dodali do tej promocji. A więc kupiłam kolejne dwie świeczki, ale są one na prezent, więc są zapakowane i już Wam ich nie będę pokazywała. Ale właśnie chciałam Wam tylko poinformować, że dalej ta promocja obowiązuje. I co, ja teraz e, zabieram się za dopakowywanie rzeczy. E, I zaraz będę leciała do pracy tak naprawdę, bo mamy już godzinę prawie dwunastą, ja na pierwszą trzydzieści idę. E, I odezwę się do Was już po pracy i będziemy się wtedy szykować już do naszej podróży. E, Najlepsze jest to, że Maurycy siedzi tutaj nieświadom niczego, niczego, że po prostu zaraz e, będzie leciał samolotem, będzie jechał na lotnisko. Bardzo długa podróż go czeka, bo tak jak mówię, wyjeżdżamy około dwunastej, pierwszej w nocy, Zobaczymy, a, a samolot mamy o szóstej rano i o dziesiątej będziemy w Polsce. Naprawdę powiem Wam, że mam tyle rzeczy po prostu do zabrania, że boję się, że czegoś zapomnę, bo tak, mam nasze paszporty, mam paszport Maurycego, e, wzięłam książeczkę zdrowia Maurycego, gdyby coś. E, tutaj mam nasze karty pokładowe, e, kartę pokładową Maurycego, znaczy kartę pokładową, mam taki tutaj bilet elektroniczny, ale po pewnie taki bilet normalny będę musiała się zgłosić do okienka dla niego. E, co jeszcze? Oczywiście karty pokładowe też mam na telefonie, e, zawsze mam na telefonie po prostu w razie co wydrukowałam, bo jednak jest to taka podróż, że w razie co wolę mieć też papierową wersję. Więc tak jak mówię, nasze paszporty, tutaj paszport Maurycego. <laughs> Mogę Wam pokazać, jakie ma słodkie zdjęcie w środku. Spójrzcie na to. To jest e, Maurycy e, i jego paszport. Oczywiście zdjęcie w paszporcie dla kota jest nieobowiązkowe, więc może być ono jakiekolwiek. E, nam się strasznie podobało to zdjęcie. To jest zdjęcie robione ponad rok temu, więc to był taki malutki i słodziutki, ale spójrzcie, jak on słodko wyglądał. I takiego e, imię z hodowli to Eddie, ponieważ był on z miotu E, więc pani nazwała go Eddie. E, my go przerobiliśmy na Maurycego, bo nam się imię Maurycy bardziej podobało. Ale w paszporcie i nawet w książeczce zdrowia, którą też ma z hodowli, jest wpisany jako Eddie. Tak więc Eddie to jego drugie imię, Maurycy Eddie. Dobra, ja zabieram dokumenty i co? I idę się dalej pakować. Cześć, witam się z Wami już po pracy. E, mamy dziewiętnastą trzydzieści, nawet czterdzieści. Ja wróciłam właśnie z pracy e, i powiem Wam, że jestem zmęczona, ale to strasznie zmęczona. Wstałam dzisiaj o szóstej rano, bo tak jak mówiłam Wam wcześniej, mieliśmy rano spotkanie. I powiem Wam, że jestem taka zmęczona, tak chce mi się spać, że chyba się położę na te dwie godzinki. E, idę zaraz wezmę prysznic, e, zmyję makijaż, zdejmę soczewki e, i położę się spać. Wstanę tak może około godziny dziesiątej i wtedy po prostu zacznę się ogarniać, dopakowywać, e, posprzątać trochę mieszkanie. Mm, I tak będziemy się zbierać, bo właśnie około dwunastej wychodzimy z domu, mam na, na myśli dwunastą w nocy. To jest Maurycy. E, I tak, teraz mamy jeszcze w planach uczesać go trochę przed podróżą, bo się leni i to strasznie, e, więc chcemy go troszkę, czy chcemy, <laughs> chcę go troszeczkę uczesać. I też obetnę mu zaraz tutaj pazurki, żeby ani mi, ani sobie nie zrobił przypadkiem krzywdy, jak będzie bardzo zły e, czy zestresowany, więc ja się zabieram za obcinanie pazurków. Ja zawsze obcinam moim kotom pazury sama od wielu, wielu lat e, i powiem Wam, że używam do tego najzwyklejszej e, obcinaczki do paznokci. Nie wiem, czy to dobrze, czy to źle, ale zawsze tak robię i jest wszystko w porządku. Z tym, że to jest taka dużo większa obcinaczka niż ta standardowa. Zawsze wszystko jest w, w porządku. Ja nie lubię obcinać tą gilotynką, bo zawsze mam wrażenie, że obetnę za dużo, no a tego przecież nie chcemy. To mam sekret, jeśli macie kota, który jest dosyć niespokojny przy obcinaniu pazurków, akurat Maurycy, no on akurat jest w miarę okej kotem, no jak to każdy kot nie lubi, jak się go trzyma, ale po prostu daje sobie obciąć, koniec końców. Ale jak macie kota, który jest bardzo niespokojny i nie lubi tego robić, E, to możecie e, spróbować zrobić to, gdy kot śpi. Gdy on śpi, wiecie, jest sobie taki zwinięty w kuleczkę, leży, leży sobie, weźcie delikatnie po prostu jego łapkę. Bardzo delikatnie naciśnijcie na tę łapkę i on bez problemu powinien Wam dać obciąć te pazurki, dopóki się nie rozbudzi, nawet nie zauważy, że cokolwiek mu robicie. Ok, mały update, mamy teraz godzinę pierwszą, pierwszą trzydzieści, dwunastą trzydzieści. E, jesteśmy dalej w domu, e, zaraz wyjeżdżamy. Jest jeden problem, Maurycy nie chce się załatwić. E, nie wiem, jak go do tego przekonać, no więc najprawdopodobniej załatwi nam się gdzieś po drodze, ponieważ na same lotnisko mamy ponad dwie godziny, więc no myślę, że może być nieciekawy. E... <laughs> Maurycy już się ogólnie sam zapakował do swojego transportera, tylko jest problem, bo muszę mu tam włożyć ten podkład. Bo właśnie kupiłam takie podkłady dla szczeniaków, które się rozkłada w domu i mam zamiar mu go tam włożyć, gdyby mu się coś zdarzyło. Możesz wyjść? Możesz wyjść? Nie. Zdecydowanie on już jedzie. <laughs> Ale właśnie chciałabym mu tam włożyć jeszcze ten podkład. Ma też tam kocyk swój. No. Jak widzicie. Ok, chciałam wam pokazać jeszcze e, kilka rzeczy, które wzięłam ze sobą dla niego. Jakby ktoś był zainteresowany. O, łaskawie wyszedł z tej torby, więc super. Tam jeszcze jest jego smycz, muszę wyjąć. Mamy tutaj e, szelki dla Maurycego, mamy smycz, jakbyśmy musieli go wyprowadzić gdzieś, żeby się załatwił. I właśnie, e, żeby było mu się łatwiej załatwić, łatwiej załatwić, e, to przygotowałam taki patent dla niego, już wam pokazuję. E, wzięłam tutaj troszeczkę jego żwirku w reklamówce i po prostu jak będzie się chciał gdzieś załatwić, albo będę myślała, że będzie chciał się załatwić, to wysypię mu albo gdzieś na trawę, albo może w toalecie gdzieś właśnie taki piasek i myślę, że to pomoże mu się załatwić, po prostu będzie czuł to, że to jest jego piasek i mam nadzieję, że wtedy się skusi, żeby coś tam zrobić. W razie czego, gdyby mu się coś zdarzyło, wzięliśmy takie chusteczki nawilżające, żeby go wytrzeć, bo jak widać ma długie futro, więc mogłoby być nieciekawie, gdyby mm, załatwił się pod siebie. No i tak jak mówiłam, te tutaj maty. I weźmiemy jeszcze woreczki, że gdyby coś mu się zdarzyło, to się matę tylko zwinie i posprząta. Mamy też wiat-, wiaty. Mamy też maty na zmianę, tak więc myślę, że nie będzie tragedii. Oczywiście mam jeszcze dużo zwykłych chusteczek. No i mam nadzieję, że jakoś to będzie, chociaż chciałabym bardzo, żeby jednak zrobił to teraz w domu, a nie gdzieś tam po drodze. E, tak więc to tyle, my się zbieramy, musimy już wychodzić i odezwę się do Was już najprawdopodobniej z lotniska. Hej, jesteśmy właśnie na lotnisku, mamy godzinę, e, mamy godzinę prawie czwartą, w sumie to nie widzicie, nieważne. E, siedzimy sobie właśnie w Koście, przyjechaliśmy już jakąś, jakieś pół godziny temu może. E, podróż minęła nam spoko, w ogóle nie spałam jeszcze, więc nie śpię już od szóstej rano, więc dosyć długo. E, jestem mega zmęczona w ogóle, masakra. No, Maurycy jest okej. Jedyny problem to jest to, że się jeszcze tam tutaj nie załatwił, a właśnie chciałabym, żeby to bardzo zrobił przed lotem, żeby nie zrobił przypadkiem tego w samolocie. E, tak więc zobaczymy. Na razie sobie tutaj siedzi spokojnie na krześle w transporterze. Pokaż się.
Jestem. <laughs> No, my zjedliśmy sobie tutaj, nasze śmieci leżą. No, tak więc mamy godzinę czwartą, szósta trzydzieści mamy lot, więc jeszcze trochę sobie posiedzimy. I tyle, no myślę, że odezwę się do was już z Polski albo nagram jeszcze coś z samolotu, zobacz. Kici, kici. Nie idź nigdzie. <laughs> Jesteśmy tu nielegalnie. Chowaj się. Okej, jako prawdziwa matka z dzieckiem jesteśmy w pokoju dla matek z dziećmi. E, tam stoi Maurycy na przewijaku. Tutaj ma miseczkę z wodą, tutaj ma swoją kuwetę. Mam nadzieję, że zaraz się załatwi. Okej. <laughs> Tak więc jesteśmy rodzice dwudziestego pierwszego wieku. <laughs> Dobra. A ty się załatw.
Do kuwety, hop.
Hop. Cześć, odzywam się do Was po podróży. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że my już dojechaliśmy, w sumie to już parę dni temu, ale nic nie nagrywałam. Tak więc a propos podróży, to podróż minęła super, bez żadnych komplikacji, bez żadnych problemów. Jestem bardzo dumna z Maurycego. Tak więc jakby ktoś się zastanawiał, no to polecam. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie na dole w komentarzach. Chciałabym tylko pokazać moje paznokcie, zaraz Wam tutaj zrobię zbliżenie i pokażę, jakie sobie ładne paznokcie zrobiłam. Tak więc to są moje paznokcie, zrobiłam sobie je pod kolor sukienki, ponieważ byliśmy już na weselu. E, tak. I to by było na tyle w tym vlogu wyjazdowym. Tak więc oczywiście subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!